Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kamil Stoch poprawił, tutaj detale teraz grają, a jak te detale dzisiaj na skoczni, bo zastanawiamy się, czy należy przykładać wagę do tego, co się działo, czy to był taki trening od trening.
Dzisiaj to był bardziej hurt, nie detal. <laughs>
Mówiłeś Kacprowi o jakiejś łopacie.
No niestety, no może nie będę tutaj jakoś wchodził w szczegóły, natomiast no coś się niedobrego rzeczywiście podziało tam w technice. Bardzo dzisiaj no, brakowało takiej dobrej energii. Może nie, nawet nie tyle energii, co rotacji z progu. Te wszystkie skoki były takie trochę za nartami, przez co bardzo traciłem prędkość, zwłaszcza na początku lotu i no, na tej skoczni to tak nie może być. Tam trzeba i mieć wysokość, bardzo dużo prędkości, zwłaszcza na początku, to utrzymać po prostu dobrą właśnie taką rotację. No ale na szczęście już pogadałem z trenerem, także wiem, gdzie jest ten błąd, co mogę zrobić lepiej. No i na jutro się to postaram poprawić.
3 dni skakania za tobą, to były 3 różne dni, czy jest jakiś element powtarzalności?
No, powtarzalne jest to, że te skoki są no w miarę podobne, nie? No chciałbym, żeby były dużo lepsze, ale zdaję sobie sprawę, że to są tak czasami drobne rzeczy, które grają bardzo dużą różnicę, zwłaszcza na takim obiekcie jak tutaj. Natomiast no, cały czas takie mam poczucie, że nie jestem jakby daleko od tego, co chciałbym prezentować. No i być może to nie będzie łatwy dla mnie weekend, bo będę się musiał właśnie bardzo dużo koncentrować i przede wszystkim zachować dużo takiego spokoju i cierpliwości. No i cóż, jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
Jesteś rannym ptakiem?
Nie, no nie, jestem cały, niezraniony, nie?
Albo porannym.
<laughs> Nie, preferuję dłużej pospać. Czasami lubię wstać rano, żeby mieć cały dzień na różne prace, ale generalnie jak nie muszę, to wolałbym tak wstawać około 9:00.
<laughs> Dobranoc, kolorowych snów.
Dzięki.